Cześć, siemano widzowie, ten odcinek nagrałem przed tym, niż y, wypełniliście ankietę o P V Z Chinese, więc mam nadzieję, że za-, zaznaczyliście, że ta gra wam się podoba, ale przechodzimy już do poradnika. W naszym emulatorze możecie sobie wybrać BlueStacka Noxa, wchodzimy po prostu w Chroma, wpisujemy trzysta sześćdziesiąt App Chinese, bo to jest taki Google Play dla Chin. Wchodzimy w pierwszy link z tym linkiem koniecznie. Wtedy wyświetli nam się takie coś, tutaj mamy niebieski przycisk, wbijamy się w niego w całym impetem. Mi tutaj się wyświetla, że download again, ale jak wy pierwszy raz to pobieracie, to nie będzie tak mieli. Po prostu zainstalujcie, wejdźcie w detale, żeby sobie ładnie to wszystko widzieć. No i poczekajcie, aż będziecie mogli właśnie otworzyć plik. Tutaj wam pokażę, żeby in-, zainstalować go, więc klikamy zainstaluj. Instalujemy go i możemy już go otworzyć. Przerzucę nas do tego chińskiego App Store'a, Google Play'a, cokolwiek to jest. I właśnie w wyszukiwarkę wpisuję tą frazę, którą możecie znaleźć w opisie. Tutaj nam wyskakuje Plants versus. Zombies, nasze kochane P V Z Chinese, więc klikamy tą śmieszną ikonkę i zaczyna nam się pobierać. Ostrzegam, że te pobieranie może potrwać bardzo długo. Mi pobierało się godzinę. W bardzo długim czasie wyskoczył mi taki komunikat, więc kliknąłem ustawienia, zezwoliłem, y, tej aplikacji robić to, co chciała, wyłączyłem te wkurzające powiadomienia, wróciłem się do tego pytania. Tym razem usunąłem reklamę i tym razem mogłem zainstalować bez żadnych problemów. Y, ładowało się też godzinę, więc czytamy sobie regulamin, wszyscy rozumiemy chiński, więc na pewno możemy się z nim zgodzić. Klikamy ten przycisk po prawej, odmawiamy wszystko, co leci po kolei i możemy delektować się naszą gierką, ale czekajcie jeszcze chwilę, bo musimy zrobić jeszcze jedną bardzo ważną rzecz, żeby ta gra działała. No generalnie, żeby grać te P V Z China, trzeba mieć kurde jakieś swoje konto. Gdy zakładacie tą grę, to już sama gra wam proponuje swoje konto z jakimś dziwnym loginem i hasłem. Możecie sobie użyć tego loginu i hasła albo użyć swojego Gmaila. Nie używajcie W P lub coś, tylko Gmail chyba działa. Ale zapamiętajcie hasło, zapiszcie sobie i wtedy wam pojawi się kod do wpisania. U mnie pojawił się bardzo fajny kod. Po uzupełnieniu niku wyskakuje nam coś, przez co musiałem pobierać to od nowa, czyli czekanie dwóch godzin. Wyskakuje nam do wyboru albo żółte, albo fioletowe, czyli fioletowe to było to drugie, więc musicie wybrać to fioletowe, bo te żółte jest jakiś zbagowany, naprawdę ja to za pierwszym razem wybrałem i wysz-, wbiłem jakiś od razu zbagowany poziom, na którym nic się nie dało zrobić, nie dało się go skończyć ani nic, więc wybierzcie tą drugą opcję, a ja wam dziękuję za oglądanie tego poradnika. Jeśli jesteście nowi na kanale, zachęcam was do obczajenia innych moich filmów, bo naprawdę tworzę zajebisty content z tej, z tego Plants versus. Zombies, więc nie pożałujecie, jak sprawdzicie jakiś mo-, mój nowy film. I jeszcze dla widzów stałych, na drugim kanale nagrywam F NAF Security Breach, gdzie sram w gacie. <laughs> Polecam.